Edward Czesak zrezygnował z funkcji członka Zarządu Województwa Małopolskiego. O tej decyzji poinformował w trakcie zdalnych obrad Sejmiku Województwa Małopolskiego marszałek Witold Kozłowski.
Pan marszałek rzeczywiście w ubiegłym tygodniu poprosił o spotkanie. Spotkanie dotyczyło złożenia przez niego na piśmie rezygnacji z członkostwa w zarządzie.
Teraz samorząd województwa zastanawia się, w jaki sposób przeprowadzić wybory uzupełniające na członka zarządu, bo głosowanie w tym przypadku musi być tajne.
Teraz dopiero są analizy robione od strony organizacyjno-prawnej, jak przeprowadzić wybory w głosowaniu tajnym uzupełniające do zarządu.
Obecnie przy szeroko zakrojonych pracach związanych z minimalizacją skutków pandemii potrzebna jest praca pełnego składu zarządu, wyjaśnia marszałek Kozłowski.
W tym trudnym czasie przy realizacji wszystkich podstawowych funkcji i ogromnej ilości dodatkowych zadań związanych z pandemią, no trudno sobie wyobrazić, żebyśmy wszyscy podołali z tymi zadaniami przy czteroosobowym składzie zarządu. Dlatego mi będzie zależało bardzo na tym, żeby możliwie jak najszybciej uzupełnić skład zarządu.
Na razie nie wiadomo, kto zastąpi Edwarda Czesaka w zarządzie województwa.